W ramach inwestycji powstanie nowy chodnik wraz ze ścieżką rowerową, która będzie kontynuacją niedawno wykończonej ścieżki przy ulicy Śląskiej. Od poniedziałku dwudziestego ósmego lipca realizacją prac zajmie się wyłoniona w przetargu firma Skanska. Wartość całego zadania to nieco ponad trzy miliony złotych.
Remont związany jest z odcinkiem, który no, czekał na tę przebudowę. Chodzi o odcinek między rondami ulicy Pionierów Ziemi Świdnickiej. Prace będą kosztowały nieco ponad trzy miliony złotych. Miasto skutecznie uzyskało dotację z wieloletniego programu naprawy dróg lokalnych, z tak zwanych schetynówek. Z tego funduszu otrzymamy ponad milion trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Największy ciężar oczywiście finansowy bierzemy na siebie. Milion czterysta siedemdziesiąt tysięcy to jest właśnie kwota, właściwie więcej niż milion czterysta siedemdziesiąt tysięcy to jest kwota, która zostanie pokryta z budżetu miasta. Oprócz tego do tego przedsięwzięcia dołożył się O S I R kwotą dwieście tysięcy złotych i Starostwo Powiatowe kwotą dziesięć tysięcy złotych. Prace będą prze-, polegały na gruntownej przebudowie, e, blisko studziewięćdziesięciometrowego odcinka drogi właśnie między rondami. E, pojawią się też, e, nowe nakładki nad potokami, mostami, które przebiegają w tym miejscu. E, sporo ułatwień dla kierowców, większe bezpieczeństwo dla pieszych, ale też takie rozwiązania, e, ciekawe i oczekiwane przez rowerzystów, jak ścieżka rowerowa, która połączy dotychczasową ścieżkę przy ulicy Śląskiej właśnie z nowym, z nowym odcinkiem i dalej będzie poprowadzona przez ulicę Sprzymierzeńców do Polnej Drogi. Tam w okolicach właśnie nowego wiaduktu również pojawiła się ścieżka rowerowa, więc kolejny etap drogi dla rowerów przy tej okazji zostanie również wykonany. Prace potrwają do listopada, ponieważ jest to duże przedsięwzięcie. Do kierowców apelujemy o ostrożność i zwracanie uwagi na znaki drogowe, do pa-, pasażerów komunikacji miejskiej o cierpliwość, natomiast myślę, że warto te parę miesięcy poczekać i z finalnego efektu, podobnie jak niedawno cieszyliśmy się z otwartego nowego wiaduktu i nowej drogi, myślę, że też ten pozytywny efekt już za kilka miesięcy będzie.
Jednocześnie informujemy, że ronda nie zostaną wyłączone z ruchu. W związku z tym oznakowany objazd wytyczony został ulicami Sprzymierzeńców, Aleją Niepodległości, Westerplatte i Śląską.